Trzeba wrócić do roboty, jesteście do pracy. Dobra, przebiegamy. Na farcie. Proszę, jak gościu dba o skuter. Widzicie? Wszystko, szanuję. No nic, póki jest późno, pojeździmy po złomie.
Kaktus zwane twoją mamę.
Cykoś. Wszystko zapakowane. Padamy. A, jeszcze kurwa pierdolniemy se chmurę. A, nie mam kurwa trawy. A, szlak to. Wszystko czysto? Okej. Ciekawe, czy Gienek wstał, czy nie wstał. A bo nie będę go budził. Chwila. Co on tu ma? Okej. Trzeba udostępnić lokal. Do urzędu będę musiał iść. Co tam pierdolisz?
Kapral!
Co pierdoli, co pierdoli,
Siema!
Jaki kapral?
wang wang.
To starszy kapral wywożenie RTV. Dostałem wczoraj awans na szeregowego wywożenie mikrofalówek.
A, tak, starszy kapral oczywiście, melduje się. Tak, starszy kapral wreszcie. Ty złaź mi z motocykla, co ty robisz, dzieciaku?
Siedzenie kurwa testowałem, mój syn, mój
No widać, widać.
Nie, nie,
syn.
Taki ty, taki ty.
kurwa, nie, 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 koleżko.
Ej, no, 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 it's fine, it's fine.
Spokojnie, nie, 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 stój, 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 stój! Co ty chciałeś zrobić? Przyznaj się. Nic ci nie zrobię, tylko się przyznaj.
Kurwa,
Kręciłeś statyko w tym, chciałeś ukraść.
kurwa, testowałem siedzenie, tak wygrzałeś.
Nie, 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 chciałeś ukraść, chciałeś ukraść.
Nie chciałem, tam moja taksówka stoi, mogę ci wsiąść.
Jakbyś spotkał prawdziwego tutaj gangstera, to byś dostał w twarz normalnie, rozumiesz? Ja akurat jestem opanowany, jestem dojrzały facet, tylko nie okradaj mnie, nie okradaj, ja ci nic złego nie zrobiłem, to mnie nie okradaj, dobra?
Nie. It's fine, it's fine, it's fine. What you saying, what you saying?
Ale jak what you say, chciałeś mi ukraść motocykl, stary, przychodzę z wami się przywitać, jestem tutaj z sąsiedztwa, a ty chcesz mi ukraść motocykl. No nie może tak być.
Ale kurwa, chciałem stary przetestować. To ja mam do ciebie sprawę.
Jakoś. A teraz, a ja nie mam do ciebie sprawy. Złodzieju. Złodziejaszek jeden. Muszę sobie zjeść tutaj w samotności kanapkę pod drzewem. Nie da się w ogóle tutaj funkcjonować. Kurwy, kurwa, kradną i tyle. Pyszna kanapeczka. Dzień dobry, Sue. A niestety, na zwykłego robotnika to już dziewuchy nie zwracają uwagi, bo kurwa gorszy. Skurwysyństwo. Dobra. Mlekiem to przepiję. O kurwa, kanapka z rybą im przypyta mlekiem. Ja pierdolę. No, dzisiaj to będę miał dodatkowe dwa konie na tym motocyklu. Dobra. Po śniadaniu maślanka i kurwa dorsz z chlebem. Ale mnie wykurwi. Jest. Główne miejsce. Racing Salvage Scrap. Tutaj mogę sprzedać swoje puszeczki.
Chyba jest otwarty nawet skup. Dzień dobry, przyniosłem puszeczki, przyjacielu. Proszę bardzo. 10 puszek, 40 dolarów? 40 dolców, będzie na kanapkę i wodę. Lepsze to niż nic. Lepsze to niż nic. Piękna noc, piękny wieczór, żeby poszukać trochę. Oj, la, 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 przejechał. Przepraszam, będzie cofanie. Nic się nie stało, brachu. Trzymaj, kurwa, tutaj Pringlesa. Oh yeah. Siemano! Mordziak, słuchaj, do roboty potrzebuję czegoś. Gdzie masz koszyki? Co? Co powiedziałeś? Kurwa, zaraz ci tą kasetkę wypierdolę całą. Dobra, chuj mnie to obchodzi. Śmietniku jeden. Kasę wyciągasz kasę, kurwa, nie interesuje mnie to, bo ci płamę. A. Masz szczęście. Jeszcze policjanci nie wrócili z roboty ani ze szkoły.
Dzień dobry.
O! Dzień dobry! W czym pomóc?
Ja zbieram pieniążki.
Kurwa, to tak samo jak ja i połowa tego miasta. Polecam pracę, świetnie, kurwa, daje pieniądze. Ale widzę, że ty...
Chciałem się zatrudnić u mechanika.
O Boże, kolejny streamer, kurwa. Nie, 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 idź, idź, kurwa, idź stąd, idź mi stąd, poszedł. Psiu, psiu, poszedł już. Nie będzie żadnych donate'ów ani dodatków pieniężnych. Psiu, poszedł.
Ale o co ci kurwa chodzi?
O jajco, nie będzie żadnych pieniędzy. Do roboty się weź.
Pierdol się, kurwo.
Nie no, żartuję, też kiedyś żebrałem. Ile chcesz?
Wierszyk ci chciałem opowiedzieć, kurwa, a ty mnie obrażasz.
A no to poczekaj, sorry, mam chujowy dzień, mam chujowy dzień. Muszę jechać do Warszawy za chwilę 4 godziny w samochodzie, a tak to bym zarobił 2 razy więcej, kurwa, siedząc tutaj przy komputerze, kurwa.
No rozumiem,
Co?
no.
Poczekaj, bo ten pierdoli cały czas. No, kurwa!
No, kurwa, dupę zamknij, kurwa.
Ta, a nie no, już jest chyba już git, co? Jest chyba git.
No da, teraz jest całkiem w
Dobra, dawaj ten wierszyk, ja zrobię zakupy.
Dobra. Daj pieniądze Jeremiemu, bo się przecież przyda jemu. Daj dolara, a nie centa, bądź człowiekiem, a nie menda. Dobra, dawaj hajs, spierdalaj.
Niezłe. Dobra, zaraz coś znajdę, jak mi resztę zostawi, czekaj. Piwo, a wody nie masz, kurwa? Jest raz, dwa, trzy, cztery. I kanapki, kanapki. Chłopie, cierpliwość naprawdę, Daj mi 4 burgery na wynos.
Ile, kurwa?
No do roboty idę na całą, no, na nockę idę do roboty.
A czym się zajmujesz?
Złom zbieram.
<laughs> Zajebiście!
Czym? Słuchaj, jak chcesz, to zatrudniają tam.
Ja też zbieram złom, tylko ja tak prywatnie.
Masz 15 dolców. Wiem, ja też zaczynam od zbierania puszczek, ale powiem ci, że takich jak ty czy ja szukają w Sandy, szukają pracowników, zbieraczów złomu.
Dzięki, stary. Ale to daleko, kurwa. Ja mieszkam tu pod mostem w kamperze i tu jest.
Tak. Wow, to całkiem nieźle, ja mieszkam w garażu, więc równie dobrze mógłbym od ciebie wyżebrać tego 15. Słuchaj, lecę, bo mnie szefo kurwa wyjebie z roboty.
No to mogę dać ci połowę.
Do zobaczenia.
Dobra, trzymaj się. Na razie.
Uważaj na siebie. I pamiętaj, w Sandy szukają pracy.
Dzięki.
Może się zainteresujesz tym.
Dobra, jesteś dobrym człowiekiem. Nara.
Na razie. Ruszamy, doktorze Oak, ruszamy. Trzeba złapać cały złom z okolicy, kurwa. Złom Dex pokazuje, że tutaj w okolicy musi być niezła śmieciara albo pierdolona zmywara. Pyk, pyk. Utkaj dupę, w robocie jestem, chłopie. No cacuszko. Przecież to, no, fotel gamingowy. Wczoraj znalazłem Diablusa, dzisiaj mamy, proszę. Z G2. Aha. Fotel gamingowy z G2. Proszę bardzo. Eś, eś. Kurwa. Kurwa! Chłopie, no co ty robisz, kobieto? Co ty jesteś jebnięta? Ała. Dobrze, że fotel cały. Kurwa, fotel z Genesisa wyrwałem, a ona mi tutaj trąca. Ech. Kurwa! A! Ała! Ciężki ten fotel, ale wrzucony. Czasem właśnie ta siła odnośna, kurwa, wrzucania złomu cię może odtrącić. Dobra. Pierwsze zaliczone cacuszko. Coś musi być. O kurwa. Pralka Frania. Trzeba się do niej kurwa zakraść, żeby ją nie spłoszyć. Spokojnie, kurwa. Cichutko, cichutko, cichutko. Takie praleczki to jest kurwa, no. Cacuszko, święty Graal. Mam cię, kurwo. Opsa. Co my tu mamy? Mikrofalówka. Przecież ja teraz całą kuchnię uzbieram. Zobaczcie to cacuszko. Microwave. Od SteelSeries. Zamknął furtkę niestety. Musimy objechać. Okej, znowu ciargamy fotel. Kurwa, osiedle streamerów, co chwilę fotele wypierdalają.
Hop, hop, po złom przyszedłem, chyba to do mnie należy, co? Albo to? Albo to? A, no proszę. Obok nosa. O. Wow, to twoje koło? Spokojnie. A do grilla chcesz? Grilla chcesz? Bo ja tylko koło zabieram. Milusiński malutki. Dobry piesio. A nie siebie piesek. Jaka sierść jest dojebana, ty. A, to zabieram. Będziecie to jedli z grilla, czy już usmażone? Dzięki. Drogi pluszek. Chyba że chcesz jechać ze mną, co? Polubił mnie chyba. Ale niestety, u mnie byś tylko złom wpierdalał. Chyba pewnie lepiej ci z twoim panem. A, coś czujesz, to będą kolejne drzwiczki. Okej, opona, koło, może wózeczek, co? Yeah! Opa! Też kurwa LOG. Mistrz rozkminy, zamiast jechać wózkiem, który ma kółka, to go niesie w powietrzu. Pierdolony. Dobra. Dzień dobry. Po złomżem przyjechał. Opsa. Dostałem informację o nielegalnej wyrzutce złomu w okolicy Algulnia Boulevard. Musimy to sprawdzić. Nikt nie może tutaj bezkarnie wyrzucać złomu. Na moim rewirze. O kurwa. Przepraszam, przepraszam. Z drogi, kurwa. Malowańcu pierdolony. <laughs> Kurwa mać, to za gość.
Pierdolisz.
Co jest? Przepraszam, przepraszam. Siema siwy, co wy tu robicie?
Cappuccino, pracujesz tutaj?
Rozładunek tu mam, ty. Sorry, że tak obraziłem, ale wiesz, zostałeś mi na drodze, nie?
Mówiłem ci, że urodzenią.
Tu robotę mam.
Rodzinna knajpka, rodzinny biznes.
Ta, doktor Oak tu prowadzi swój warsztat. Jesteście też tu zatrudnieni?
No i jestem tak szczerze, jestem.
To pierwszy raz się tu widzę.
Już od tygodnia, powiem ci, pracuję.
A to cię nie widziałem, doktor Oak nic nie mówił. Jestem tylko w czwórkę tu pracujemy. Czy jakiś świeżak jesteście? Byliście już po szkoleniu?
No, szkolony byłem, jeździłem sam.
Ja co ty?
Nie wiem, jeszcze coś mówił o jakichś większych gabarytach, o meblach.
A ten? Co to masz kurwa na głowie?
Ja już tu długo pracuję, stary.
Ale w masce to zadupcasz? Co jest grane? Coś taki zamaskowany, coś taki poważny.
<laughs> Słuchaj, stary, poluję, bardziej tutaj podjeżdżam, wypisuję zimnego browarka z wujkiem Rogersem.
No dobra, polujesz, ale stary, masz maskę na sobie, kurwa, to polujesz chyba na jakieś babuszki, co? Albo na ludzi, co?
Nie, wiesz co, tutaj W większości czasu tutaj
Ziomal, to jest mój ziomal.
Na pewno nie jesteś żaden kurwa złodziejaszek, co?
kojoty.
Żeby mi tu złomu nie podkradać kurwa z całej palecioka, ha?
Jaki kurwa złodziejaszek, co ty pierdolisz?
Stary, okej, spoko, spoko, bo w okolicy kręci się sporo ludzi i kradną złom.
On poluje na kojoty, spokojnie.
Wczoraj mi tu motocykl zajebali.
Co ty, stary, spokojnie, motocykl.
Dlatego jestem czujny.
Właśnie to jest twój motocykl, tam tu stoi.
Ta, to mój motor, moja maszyna.
Wiesz co, przesuń go, bo tutaj wujek Rogers czasami... Słuchaj, lekki Alzheimer i może pomyśleć, że taki złom i każe takim nowym.
Nie no, luźny, luźna guma, z Rogersem się znamy, to jest doktor Oak, wszystko jest dogadane. Rozładuję złom i zaraz będę. Te.
Spoko, loko, spoko, loko.
Siedzą i się pierdalają, pewnie mają chrapkę na mój złom. Ale nic nie dostaną. Doktor Oak, no. Jestem poszukiwaczem złomu, mordzia. Drzwiczki. A, to na samochodowy, przepraszam. Co tam miauczysz? Ty pantomim, pamiętam, co mi kiedyś... A, kojot. Kartki mi kiedyś jakieś zostawiałeś, że szef, że przejebane. O to wtedy chodziło? Ktoś cię przysłał? Kurwa, zaś to pisanie. Tam dyktando odpierdalasz jakieś? Czekaj, rozładuję jeszcze ostatnią rzecz. Yeah, kochany pitos, kochany szmal, brudna kasa, niczym ten złom. Aha, co to masz? Szef z Lucky Pluckera, posłuchałem go, był zły o ten skuter rozwalony, ale już mu przytłumaczyłem wszystko. A, okej, kumam, dziękuję, dziękuję, jasne. Wiesz co, ja już skończyłem z Lucky Plucka, nie pracuję już tam, stary, wiesz? Niestety, jak to ci powiedzieć, no nie potoczyło się wszystko okej i chyba tam mają problem ze mną. Miałem problem z policją i tak dalej. Mam nadzieję, że mogę ci ufać w jakimś stopniu. W ogóle, jak masz na imię? I skąd tyś tu wziąłeś? I dlaczego nic nie mówisz? To jest jakiś styl? Jesteś... niemową? Jestem Roger. Mimy od urodzenia nie mówię. Aha, jesteś mimem od urodzenia? To ty w tych szelkach, kurwa, z pizdy matki wyskoczyłeś? Pchasz niewidzialną ścianę? Tak umalowany już byłeś? W tym kapeluszu, kurwa, urodziłeś się? Ja pierdolę. Że to się nadaje na jakiś, kurwa, serial. Ale co, twoja mama też jest mimem i twój tata jest też mimem? A, i we dwójkę mimy jak się kochają, to wchodzi mały mim. <laughs> Kurwa, w dechę. Okej, kurwa, powiem ci, że klawo. A pracujesz gdzieś, masz jakąś robotę? Z czego ty się utrzymujesz?
Słuchaj, no jakbyś sam miał jakiś kontakt do szefa.
Ha, pewnie wymyślonymi pieniędzmi płacisz, albo i lepsze, wpierdalasz wymyślone jedzenie, bo jesteś mimem. <laughs>
Jakby ci to powiedzieć, jeżeli dostaniesz jedzenie od Rogersa na paletę,
Tak? A, taksówkarz!
to ci
A, taksówkarz, jasne, nie chciałem cię obrazić, stary.
sklep.
No wiesz, taki żart mimów.
Kupić właśnie takie, wiesz, przynęty, że śmierdzi strasznie, ale każda sarenka przyjdzie.
Doktorze, mogę plecak już swój? Skończyłem na dzisiaj zmianę.
Ja ci wrzucany. Słuchaj mimie. Tam widziałem, że się chyba kłóciliście. O co poszło?
Absolutnie, nawiązujemy kontakty. Niedługo będziemy oba razem współpracować, co? Może też sobie mlekiem twarz wymamlam i będę kurwa łaził tak z kartkami. Nie no, żartuję. Każdy ma swoje, wiesz. Nie, myślałem, że on tylko tak się zgrywa, ale to jest prawdziwy mim.
Powiem ci, Cappuccino,
To jest gatunek mima. Myślałem, że to jest jakiś żart.
chodzą legendy, że mim nie potrafi mówić po prostu. Nie to, że nie chce, ale po prostu nie potrafi. Od dziecka nie został nauczony.
Jaha.
Może trzeba go nauczyć po prostu. On coś tam beblo, umie pisać i w sumie to tyle.
A może mu po prostu wystarczy po prostu... Wydaje mi się, że ten... Może mu trzeba po prostu porządnie zajebać, kurwa, to wtedy będzie wiedział, co jest grane.
Nie no, co ty stary, nie posuwaj mi się do takich kroków.
Kurwa!
Ty no, zostaw go, stary!
Kurwa mać! Ej, no co ty mu zrobiłeś?
<laughs> No żartowałem tylko, spokojnie.
Ja pierdzielę.
Czasem się odblokowuje, jak mi telewizor nie działał, to przepraszam panowie.
No brawo,
Stary, no przesadziłeś.
Sorry, wstawaj, dobra, spokojnie.
brawo, no. No świetnie.
Dobra, stary, żartowałem. Żartowałem, myślałem, że coś się odblokuje, że skrakować trzeba, kity.
Masz jakąś apteczkę? W taksówce?
Tak. Nie ma taksówki.
Poczekaj, pójdę zaraz.
Spokojnie, tylko dostał z kasku, no wstawaj mi, ej, żartowałem, no przecież nieraz jeszcze dostaniesz.
O kurwa.
Żyjesz?
Ech. Dobra, sorry, no.
Pójdę po apteczkę.
Wstawaj, wstawaj, mimie, no. Ale widzę, że odporny jesteś. No to takie, wiesz, nasze złomiarskie żarty. My tak kaskami się napierdalamy. Kask o kask, wiesz, jak rugbiści, futboliści. Zapomniałem, że kasku nie masz. Podnoś się, wstawaj. Przepraszam cię, no kurwa, z głupą z mojej strony. Spokojnie, mimie.
Cholera, stary, nie powinno się tak robić.
Przepraszam, no przepraszam, okej?
Cholera.
Dobra, wstałem.
Zapomniałem, jak mnie kiedyś traktowali i pewnie, wiesz, jakieś mam flashbacki. Sorry, byku, piona.
Jestem. No, pionę zbili. Przynajmniej.
Kasku tak dostać, to nie zazdroszczę.
Przepraszam cię, mimie. Mam dla ciebie prezent, proszę. Poczekaj.
Cholera.
No, wszystko dobrze, pantomimie.
I przytuli się jak pięknie, jak słodziutko.
Słuchaj, na zgodę dam ci... A, co ja tu mam w moim plecaczku? O, proszę bardzo. Proszę, pyszny ponczuś. Ponczuś ekipy. Ponczuś ekipy.
Jakiej ekipy? Co ty gadasz?
No ekipy złomiarskiej. Dorzucony jest tam chlorofil, kurwa, utleniacz, odrdzewiacz, kurwa, E30, 48, barwniki, kurwa, chromosomy, wszystko.
Nigdy nie widziałem takich.
Jak to wdupcysz, to w pralkę się zamieni życie na złą porwę. <laughs> No taki żart, kurwa, rozchmurz się. Kumasz, że zamienisz się w pralkę i cię zagarnę. <laughs> Dobra, panowie, ja spadam, bo skończyłem robotę. Trzymajcie się, nic tu po mnie.
Ale czekaj, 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 gdzie ty spadasz? Gdzie ty spadasz? A dla mnie kanapeczka? Tylko taka zielona z banknotami?
Ale jaka kanapeczka, coś...
Już nie pamiętasz, że mi wisisz kasę?
No tak, no i właśnie pracuję nad nią, ale nie mam pieniędzy. I ile ci wiszę, stary?
Ale czekaj, czekaj, jak to? Pracowałeś i nie masz samego centa nawet, żeby mi choć trochę oddać? No kurwa, mać cappuccino.
Dobra, ale w takim razie ile? Ile potrzebujesz?
No kurwa, 2000 chociaż. Nie pamiętam, bryka wpadła do wody, tam przy molo.
No 2000 nie mam. Słuchaj, zarobiłem $400 na razie, mogę tyle ci dać. Mogę ci
Nie, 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 $400 to sobie masz dupę tym wytrzeć. Ja nie potrzebuję takiej kasy.
Ale $400 to jest 1/5 z mojego długu. Przecież wiszę ci dwa koła.
Nie, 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 ma być połowa albo całość. Masz czas do końca tygodnia.
No dobra. Jasne, jasne, wszystko oddam, wszystko oddam, oczywiście, że tak. Do zobaczenia, panowie, hejka.
Tak, tak, bo ty nigdy nie oddawałeś.
Siemano, siemano.
Tak, bo zawsze oddawałem.
No przecież 2000 to chciałem mu dać $400. Potem bym mu dał 400, miałbym już 1000. Nie, to nie. Spadam stąd. Dzień dobry, sąsiedzie. A widzę, że dzisiaj chyba dzień naprawy.
Dzień dobry.
Czy pan ma jakiś serwis tutaj?
O, no muszę sobie to, muszę, jak to się nazywa, przerzutę będę zmieniał.
Bo widzę skuter, teraz motor, rower. A, przerzutki, no pewnie, że tak.
No, bo 5 biegów, szósty potrzebny przy ostatnich, no.
A, no jasne, widzę, że mocne kopyta, no.
No, bo jak się złom zbiera, trzeba ten, znaczy puszki, nawet nie złom, tylko puszki.
Puśkie, ja to samo, rowerem w sumie ekonomicznie, no nic.
O, zero paliwa.
Dobra, lecę, paniuszkę, po robocie i do spania. Do zobaczyska, widzimy się jutro, cześć.
Na razie, do widzenia.
Przychodzi bardzo przykra chwila, bardzo przykra chwila. Muszę się ukłonić. Niestety już się nie ukłonię do kamerki, ponieważ jestem na golasa.